Janina, odbiór.
Janinka zajęta jest. Jak będzie mógł wolna, to się odezwie.
A to niech czeka na nas.
Dobra, dobra.
Kurwa, nie mogę, nie mogę, nie mogę, przysięgam, nie mogę. Kurwa.
Ja jako wasz kurwa szef nadzorny.
O kurwa.
Startuj tego sobie.
Tu już mnie Montana raz... Boże, Montana, kurwa, Kapela raz wyprowadzałeś z komendy.
Star Warsy, wie pan, w Star Warsach były takie siły,
O kurwa.
Jak te lasery!
nie?
Kurwa, strzelają!
Kurwa.
Ej, stary, ej, 2 lata temu jeszcze wyszło ci załatwić casting w dubbingu Króla Lwa na te trzy ziemi. Ja pierdolę! Kurwa,
Kurwa, stop! Stop! O kurwa! O.
Chłop ewoluował w tęczą świnkę Pepe!
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę!
Z czego się śmiejemy tutaj?
Słyszysz chłopa? Po drugiej stronie pracy rzeźni. Ej, weź mu ktoś wsadź jabłko w gębę.
Kurwa, pomocy! Ja oddycham, ja oddycham. Kurwa, aż się spociłem.
That's what she said, chodź na
O kurwa. Bo Janina na radiu wzywała, kurwa. Wojsko, to leci wojsko do Janiny na dychę. O kurwa. O. Fuh, quality RP. Ja pierdolę. O kurwa. O kurwa, ale będzie akcja.
Na fula, na fula, to na fula.
Tak, to komendy wydaje.
O kurwa. Weźcie te drzwi. O, elegancko.
Dobra, uwaga, wjeżdżamy.
Dobra, mam nadzieję, że to niespodzianka jakaś. No, butla z gazem, czy nie? Czołem żołnierze! Salut!
Wzywałaś żołnierzy.
Czołem!
To jest za mocne.
Jednostka baczność!
Mać.
To jest za mocne.
Tak jest. Jednostka spocznij! Proszę o włączenie muzyki.
O kurwa.
Wzywałeś żołnierzy, jesteśmy.
O kurwa. Nie mogę.
O Boże.
Także no.
Jesteśmy w gotowości.
Co trzeba?
Przyjechaliśmy. Żołnierzy chciałaś, masz.
Żołnierze, pani podporucznik Sonia, misja jest taka. Trzeba przywieźć z Ukrainy butlę z gazem. Dzwoniłam już do Pietrenkowa, Jasmina, tak? I plan jest taki. Będziemy jechać z Ukrainy do Los Santos.
O kurwa.
To jest pierwsza rzecz, zapamiętajcie.
Pontonem.
Załatwimy wam fałszywe dowody. Zero tutaj telefonów do rodziny, nic. To ma być na cicho, tak? Cele
Tak jest.
O kurwa.
jakie są, to są, jest komenda Mission Row oraz inne gówna i budy. Dlaczego pewnie macie pytanie? Dlatego, że oni utrudniają nam życie w mieście. Sądzicie tak czy nie?
Tak jest.
To jest.
Tak jest.
Tak jest, oczywiście. Więc proszę was bardzo o dyskrecję, tak? Nie mówcie tam, żonie, że idziecie na wakacje.
Ręsie mi się telefon ze śmiechu.
Tylko po prostu musicie, jesteście w pracy.
Witam, zapraszam do samego końca.
Weźcie tamtego chłopak, żeby nie przeszkadzał. Jasne. No i pani tutaj Sonia, podporucznik, będzie dowodziła akcją. Co i jak będziecie działać, ja jej przekażę dalszy plan. Niestety nie może go każdy wiedzieć. Będziecie się dowiadywać po części, jak będziecie jechać.
O kurwa.
Dlatego, że nie mogą wyjść żadne informacje stąd. Wiecie, czym to grozi?
Niepowodzeniem się misji, sir.
To jest.
Nie, nie tylko.
No jest wysoko.
Dziękuję, zapraszam później.
Dzwoniła policja.
Ty kurwo
Zamknijcie bramę.
Tak, wyprosiłam ich.
jebana. No.
No. I wynagrodzenie, jakie dostaniecie, to fundusze oraz nie wiem, co będziecie chcieli, jakieś samochody, co innego, co wam brakuje.
Jestem cały kurwa, mam tak ryj gorące.
Pani Sonia, pani sprawdza tam GPS-y, tak, na Ukrainie?
Tak. Czego chcemy? Spokoju, kurwa, w mieście.
Dokładnie,
Legalnie napadać,
O chuj.
spokoju, jasne.
grabić.
Dobra, jednak wiatrak wraca.
Pierdalać banki.
Otóż to.
O kurwa.
Dokładnie, wy też tego chcecie.
Tak jest.
Tak jest.
Ja też tego chcę i właśnie będziemy walczyć o wolność.
Tak jest.
I cele są wyjebanie w powietrze, tak, policję, budynki, żeby musieli pracować w piwnicach.
O kurwa.
Nasz wujek kiedyś kochany. Rozumiecie?
Tak.
Proszę się nie śmiać.
Niestety, będą się chować po
Kurwa.
Proszę o powagę, jednostka.
Ta, powaga sytuacji.
Tak, tak.
Tak.
No i słuchajcie, krótko na temat i po cichu. Nikt nie musi o tym wiedzieć, szybka akcja. Jedziemy do Ukrainy, tak? Teraz to jest pierwszy cel. Pani podporucznik Sonia może dać tutaj sygnał im, że mogą już wyruszać to na Ukrainę po butle z gazem.
To wyruszamy po butle pierwszym samolotem, zajebiemy samolot.
Nie, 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 nie.
Najlepiej wielki.
O, jedzie ktoś, jedzie ktoś, jedzie ktoś.
Nie ma, nie ma.
O kurwa.
Kurwa.
O kurwa.
Kto nam przeszkadza?
Zamknięte, zamknięte, zamknięte.
Nie, to Tony...
Tak.
Wyjedźcie proszę, dobra? Do roboty wrócicie za 7 minut, dobra?
Dowody dostaniecie fałszywe przy lotnisku, jak będziecie wsiadać w samolot.
Okej.
Jedynie, że wolicie wolniej, a ciszej jechać samochodami, tymi busami. Jak chcecie.
Myślę, że łatwo może nas rozpoznać być.
Zanotowane.
Jasne, i oczywiście nie pojedziecie w tych mundurach, bo będzie to właśnie przypał. Będą chcieli sprawdzić, czy nie pracowaliście kiedyś w jednostce Marines, czy innym jakimś gównie.
O kurwa. O chuj, ubieram. Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Wtedy brudy na was wyjmą.
Widzowie, kurwa, ale ty...
Dobra, pani podporucznik może już zadzwonić do aeroportu, że niedługo zjawimy się.
Piękne.
Na moje nazwisko to będzie Reed i żeby dowody już szykowali.
Dzwonię. Halo. Dowody mi kurwa są potrzebne. Halo. Kurwa, ty kurwo, słyszysz? Halo, no. Halo, dowody są potrzebne.
Kurwa, ja nie wiem, chyba już operacja, kurwa, jest zjebana.
Czemu? Janinka?
Nie wiem, jakaś Janina, kurwa.
Pani podporucznik wzywała tam jakąś kurwę.
O kurwa.
7, kurwa. No muszą, no ma ten.
To...
Do samego końca nie pytaj, do samego końca. Kurwa.
O kurwa. O kurwa, trzeba częściej takie akcje robić.
2 na 7, tak? No to 5 facetów, tak?
Czekamy na panią Sonię, tak? Żeby tutaj dała informację, jak z tymi dowodami, czy już doszły od ambasadora Barack Obamy.
A ten dalej chodzi.
5 plus 2, 7, kurwa, tak? Dwie babki, 5 facetów. Kurwa, jak ty rozumiesz? 7 dowodów, 5 facetów.
Pan nie podchodzi, pan pójdzie dalej.
Mogę pana prosić o wyjście? Mam ważne spotkanko.
Wypierdalaj, żul jebany. To zaraz wyniosę stąd.
O kurwa.
Nie pytaj.
Jak tam pani podporucznik?
Załatwione.
Załatwione. W takim razie jednostka baczność dla pani podporucznik za załatwienie dowodów, ogarnięcie.
Taksówkarz się wystraszył.
I pakujemy się do radiowozu. Jadę z panią Sonią, musimy ustalić szczegóły.
Ja na turniś.
Do radiowozu, do wozu.
Z tyłu, pani Sonia. Nie do przodu, bo musimy...
Nie no, do przodu, kurwa. Bo oni prowadzić nie umią, kurwa.
Dawaj muzykę, Gabryś, dawaj muzykę.
Nie się do tyłu.
Włączcie to radio, to nie jest kurwa film Albo teatr w przedszkolu.
Ja też.
Komisja.
O kurwice.
Gabryś na lotnisko.
Przyjmijcie uważnie, szukajcie alternatyw, żeby nas jakieś kurwy nie dojebały. Włączcie telefon najlepiej.
Powodzenia życzę.
Ten wujek, o którym gadałam, zginął w 44.
Tobie przywiozę ruskie fajki, jak chcesz.
Jasne, poproszę, całą sztangę.
O kurwa.
Starego ci przywieźć też, który zniknął 15 lat temu.
14, ale możesz.
O kurwa. O.
To może szybkiego to od razu dojdziemy.
Jest wysoko. Ja nie wierzę już, ja już nie wierzę. Kurwa, naprawdę. Ja pierdolę. O kurwa.
Ty, a wiecie co jest najgorsze?
pierdolę.
Wiecie co jest najgorsze? Że dzisiaj w Afganistanie przejęli Kazachara.
Co to jest?
Drugie największe miasto.
O.
Odbijamy, odbijamy.
No.
No wiem, przecież właśnie stamtąd wróciłem.
Właśnie.
Nie, to nic nie zmienia. Chyba że zrobię tak.
Nie, mamy odbić misję.
Nie, nie, nie.
Dobra, uwaga, kompania, mamy dowody.
Podporucznik ma dowody,
No, kurwa, policja u nas była na warsztacie, jak tak byliśmy ubrani.
No, w szeregu.
Tu przy krawężniku.
Trzymaj. Kurwa, przeczytaj sobie, co ci tam kurwa napisał, bo ja nie kumam.
Ukraińskie paszporty i dowody.
Po prostu kurwa, mów, że ten. Pokazuj mu dowód, nie mów nic.
No, nic się nie odzywasz, pokazujesz, mówisz, że nie, nie paniata.
Kurwa, Nie, nie si, tylko kurwa, nie.
Da, kurwa.
Nie
Da, da.
Ja poniał.
Ty tak samo.
Suka bliać!
Nie mówisz suka bliać, tylko nie poniemają paruski.
Nie wiem, co No.
Nie poniemają paraski.
Ty też, trzymaj, nie, przeczytaj sobie, jak się nazywasz, chuja tam widać. Ty tak samo trzymaj, chuja tu widać. Ty tak samo. I ty tak samo.
Kurwa.
Dobra, i czekamy na samolot, tak? Prywatny.
I teraz samolot, kurwa.
Będzie żadnych. Jedziemy do... Na jakiś pas startowy, nie wiem, czy to na jedynce, czy na dwójce będzie. Chyba na dwójce będziemy.
Chyba na dwójce.
Tak.
Chować się do wozu.
Ma ktoś licencję pilota?
Ja.
A, elegancko.
Podporucznik mnie.
Ładujemy się.
Drogi pilot Wasia się zgłasza.
Jednostka gotowa, będziemy wyruszać na Ukrainę samolotem Armenu.
O kurwa. Jest wysoko.
Janina do bazy lądowej. Nie patrzcie na nas. Misja Afganistan, CIA, kryminalne zagadki Bronisława Malanowskiego.
O kurwa.
W11, Sebastian Wątroba.
O kurwa. Teraz tak w komendę się wpierdolić.
Na Ukrainę i spokojnie, jakieś picie, zapalcie sobie szluga, pozwalam wam. Na odstresowanie.
Nie palimy, bo jebnie samolot.
Nie tak, jebnie jak Bronek.
Kurwa.
Ja zapalę sobie papierosa, wy sobie pogadajcie. Na Ukrainę prosto, nie? Tam się dowiecie więcej informacji.
Przynajmniej nas powitali kurwa hangarem, zobaczcie.
Jednostka melduje na Ukrainie.
No to teraz kurwa trzeba wziąć hangaru.
Tak, słuchajcie mnie, aktualnie będziemy jechać do domu. Musimy ogarnąć sobie samochody. Jechać do domu Władimira Putina z prezydentem Ukrainy, będą z chujem gołym na wierzchu siedzieć. Wiecie, gdzie jest dom, czy nie?
Tak średnio. A to nie w hangarze mieli zostawić?
No nie.
Nie, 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 tam jest dom.
Kurwa, daleko.
Tam obok domu, no musimy.
Kurwa, gorzej jak nam transport zniknie, to dopiero będzie lipa, chuj.
No jeden szeregowy musi zostać pilnować transportu.
No,
No.
pani podporucznik wyznaczy osobę kompetentną do pilnowania.
Bo to... Kto się zgłasza na chętnego? Popilnowania samolotu. Dobra. To zostajesz pilnować samolotu.
Nie no, ja muszę iść do akcji, no kurwa.
Dobra.
Nie ma opcji, że ja.
Żeby ci żadna kurwa nam nie zajebała, bo to różnie bywa na Ukrainie. Bo my tu bogaci.
Rozbiorą na części, sprzedają i chuj.
Tylko musimy ogarnąć sobie samochody. Niestety musimy biec, jak w Afganistanie.
No. Kto ma kodeinę?
Ja mam.
Dawaj kodeinę. Czekajcie, a ja mam?
Ja pierdolę, jest za wysoko, kurwa.
Pięknie, pięknie, pięknie.
O kurwa. Dawno się tak nie uśmiałem.
W szeregu, nie oddzielnie, ponieważ musimy się trzymać grupowo.
To dobiegnijmy do nich.
Jeden się zatrzymał, wszyscy stoimy. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
To co z tą kodeiną?
Właśnie.
To ja zażyłem.
Właśnie. Jak z tą kodeiną?
To ma kodeinę, to weźcie se.
To daj nam, kurwa, przecież...
Pani podporucznik idzie pierwsza ze mną
Dajcie po sztuce każdemu.
Dajcie po jednej.
i szeregowo.
Dajcie, weźcie se kodeinę i kurwa ten.
No, weźcie wszyscy.
Weźcie se, zażyjcie.
Wszyscy mają. Mhm.
Wszyscy zażyli,
Jest.
Tak.
no to lecimy.
Tak jest.
Raz, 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 raz.
Pani Janina, pani się wywróci.
I stary się wywrócił 3 lata temu.
To się nie bój.
I w piachu leży.
O, ktoś tu na siłkę chodzi.
No ja chodzę.
Kurwa w szeregu, bo zaraz będziecie minusy dostawać.
Kontrola graniczna.
Powtórz.
Kontrola graniczna na mnie straszna.
Kontrola graniczna jest.
Oczekujcie, ogarnę to.
Już ogarnięte.
Co im powiedziałeś?
Dokładnie.
Nie mają paraski.
Spisałeś się na medal, otrzymujesz darmowy wpierdol.
Tak jest.
Kurwa, nie mogę, nie mogę.
Bez odbioru na radiu.
Chyba kodeinka skończyła działanie się.
No ta.
Oszukiwałeś się na wojsku w testach sprawnościowych, kurwa.
A weź.
Gdzie jest kurwa auto jakieś?
No tu nie ma aut.
Są kurwa! Tu stoją!
No tu nie ma aut.
Auta i motocykle stoją!
No co ty?
Stoją, bo raz byłem na Cayo Perico ze znajomym. Leciałem raz, stoją.
Ale tutaj, w tym mieście?
Tak, w tym mieście.
O kurwa.
Czasem stoją gdzieś, kurwa, przy drodze. Trzeba by wytrychować i stoją.
No ja nie mam wytrychu nawet.
Ktoś tam ma na pewno. Sonia ma.
No Sonia ma na pewno.
Mam pierwsze auto, mam pierwsze auto. Pierwsza kabaryna jest.
Gdzie jesteś?
Odbijcie wasze prawo do dołu, do hangaru. Tu gdzie jest hangar.
Idziemy.
Jak zdobyliście samochód, jedziecie szukać następnego samochodu i przyjeżdżacie po resztę.
Ktoś, kto ma wytrych,
Kurwa,
34 jeszcze
ktoś, kto ma wytrych.
kutasem otwórz, jak to jest mój najlepszy wytrych.
<laughs> Kurwa. Piękne. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Idę jeszcze kółko zajebać.
Tak, tak. Spocznik, Adet.
Kadet, kurwa.
Jadę.
Ma zapierdalać, a nie jechać.
Kolejna kontrola graniczna. Te przy jakichś domach.
Powołaj się na moje nazwisko, powiedz, że tajna misja CIA.
A, czyli to już tam.
Mam auto, mam auto.
O, dobrze, bo będą trzy potrzebne. Tu trzech wchodzi.
Nie, bo tam jest wolny slot. Dwa sloty są tam wolne.
Slot, ja pierdolę. O, akcja Putin.
Santiago, przyjedź tutaj, jedź dalej prosto pod górkę i później w prawo.
Chrystus się rodzi, noc truchleje, polejcie wódki po trzeźwie.
Tutaj auto.
Gdzie jest auto?
Spokojnie, koledzy z Ukrainy dobry alkohol nam wzięli, przygotowali.
Mamy auto. Mamy wszystko, co trzeba.
Jada po nich.
Dawaj pana.
Janina, Janina.
Udajemy się.
No siedźcie tam.
Zgłasza Janina.
Jak się bawimy?
Utkaj pizdę, bo cię zaraz z tej Ukrainy najedzie. Żartowałam,
Na dom jedziemy?
Nie wiem.
Czekamy chyba na nich.
a ty nie.
Kurwa mać.
Co mamy robić, Janina?
No, zgrupujmy się, tak, na ten moment.
Dobrze, dobrze, czekamy tutaj.
Czekamy na bramce.
Ja pierdolę, dajcie mi coś, mam chyba jedzenie, nie? No coś tam mam jedzenia. Chleba sobie opierdolę. I wodę, o.
Mają tu stację benzynową w Ukrainie?
Pierdolisz! I no nie ma chyba.
Jedźcie pod bramę, tak? Kulturalnie, bez żadnych tutaj.
My jesteśmy kulturalnie, żeśmy się kurwa rozdzielili.
Co jest?
Halo.
Poczekaj. Damy radę pewnie, wiesz, tylko... Coś... Pamiętacie akcję, jak robili antyterroryści po linie wchodzili, to wam pokażę, jak to zrobimy.
Dobra.
Dobra.
Weźcie wozy.
Proszę się nie śmiać. Akcja chyba nieudana jednak. Kurwa. Trzech razy sztuka. Czekaj, prawie.
Kurwa. Okej.
Co teraz?
Okej. Mamy na piłce.
Musicie zamocować liny chyba, wiecie? I wejdziemy.
Kurwa, jest problem, bo to jest drut kolczasty.
Dobra, a może po prostu powiem, żeby otworzyli i wezmemy to, co mamy.
Ja wiem, kurwa.
Trzeba znaleźć, gdzie jest najniżej, gdzie jest najniżej.
Tu, tu.
Ja wiem gdzie, chodźcie.
A nie.
Tam po lewo. Tam.
A Ukrainie?
Mówisz? To dobra.
Tam jest mur.
To siadajcie.
Siadajcie, chodźcie.
Janina, dawaj.
Gdzie jest reszta załogi?
Dawaj, dawaj.
Zarazem wyrwę w siatce.
Janina zapierdala z buta. Kurwa. O, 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 o.
Co trzeba tą? Rugby.
Jak żeście to wzięli?
Weź ten pojazd.
Jak żeście to wzięli?
Teraz kurwa trzeba tam skoczyć. O kurwa.
O kurwa.
A najgorzej wyskoczysz potem.
Janina, leć sama, ty się dogadałaś. Ja kurwa żołnierze poczekamy.
Zaraz. Ała.
Zaraz będziemy zbierać Janina.
Skąd macie piłkę?
Nie wiem.
Leżała.
W dupie miałam, wiesz gdzie?
Była.
Jaki wsad!
A, Michael Jordan.
O kurwa.
Kurwa. Musimy wejść, to jest nasza misja.
Kurwa, to nie to.
Ej!
No jak macie piłkę?
Zostaw moją piłkę.
Kurwa, ej, wyjebałem piłkę. I ten.
Platynowy strzał.
Kurwa, piłka mi spierdala.
No prawie.
O nie mam, kurwa, ktoś ma tiramisu? Bo mnie zaraz będziecie zbierać.
To misja, bo...
Chuj w tę misję, zaraz będzie, jak ja wpadnę. Już na raz, kurwa, jestem?
Nie no, musimy się dostać, no da się.
Kurwa! Ała!
Czekaj, kurwa, nie mogę wziąć. O nie. Czekaj.
Nie ma.
O, dzięki.
Ach.
Zaraz.
Mówię wam, kurwa, to jest ciężkie chuj.
A od drugiej strony jakoś?
Nie, to jest najniżej.
Jest najniżej. Od drugiej strony to masz wodę i nic poza tym.
O.
Problem. Może na górze? A to...
Nie.
Piłka przeleciała.
Chcesz burgera? Bo to musicie blisko być, wiecie? W chuj blisko.
O kurwa, ja już nie.
To ja też już nie mogę. Raz, kurwa, wystarczył. Blisko murku.
Jak wy kurwa?
Ała!
Mogliśmy zaopatrzyć się w sanitariusza i apteczki.
Mówię wam. O. Bez kitu.
Albo w drabinę.
Musicie być bardzo blisko muru. No nie, no tak to nie. Nie damy rady. Dobra.
To wy popróbujcie, ja usiądę.
No ja jeszcze jak raz spróbuję, to się wypierdolę na
O kurwa.
Ja też.
pewno.
Poczekaj, co by tu zrobić?
Chuj.
O kurwa!
Był, ale był.
Prawie.
Kurwa, so close.
Daj mi auto na chwilę. Idę obczaić, idzie Sonia ze mną.
No właśnie ja tu byłam już wcześniej. Chyba. Kurwa.
O kurwa, o!
To auto jest tu.
Och.
Nie. Nie mów.
Jeden do zbierania.
Jeden do zbierania.
Straty w ludziach.
Straty w ludziach mamy.
Gdzie kurwa auta?
Jedno mamy. Gdzie drugie? Nie mów, że utopił, kurwa.
Pojechali, nie.
Myślałam, że utopił.
To niby też jest po drugiej stronie.
Kurwa, wezwijcie pogotowie.
Nie pierdol.
Trzeba poprosić, żeby otworzyli, bo to nie ma co, przez bramę trzeba wziąć.
A pewnie prezydent dupce jakiś małolaty.
Kurwa jest Janina. Nie mogę.
Musimy to brać, bo nam się wachy kończą w samochodach.
Trzeba wezwać sanitariusza z Aloro.
Kurwa, było blisko. Kurwa! Nie! Ja pływam! Kurwa!
Apteczki mi się kończą.
Woda, pływam, pomocy! Z drugiej strony! Nie
No to
Chodź dojechać
wstanę!
masz pecha.
po tego debila. Zostaje zdegradowany do stopnia bezrobocia.